To co to jest chleb w naszym kraju?
Wiemy, że powstaje z mąki, wody, soli, zakwasu czy drożdży. Ale okazuje się, że no, w chlebie może być praktycznie wszystko.
Nie ma norm?
Normy są, ale są do dowolnego stosowania.
To myślę, że to jest chyba twój chleb.
Yy, tak.
Co byś powiedział na taki skład?
Ale to też jest chleb?
Tak.
Stabilizator, guma guar, difosforan diwapniowy,
To najczęściej jest używane do bułek właśnie, to co czytaliśmy.
Okej.
E trzysta czterdzieści jeden, E czterysta siedemdziesiąt dwa E, E czterysta pięćdziesiąt.
O, buła. No widzę te wszystkie matki z małymi dziećmi, które po prostu jadą w wózkach i co jedzą? Bułeczki po prostu od takiego małego.
Witam. Posłuchaj, chciałem poznać sekrety dobrego chleba.
Sekret dobrego chleba to dobra mąka, dobry piekarz. No i serce włożone.
Ty jesteś dobry piekarz, tak?
Produkcja tak. Uważam się za dobrego piekarza. Nie za najlepszego, ale za dobrego. To jest chlebek zwykły, pszenno-żytni. Proszę zobaczyć, e, jaka jest skórka w ogóle tego chleba, jak jest wypieczony pięknie.
Posłuchaj, jakbym kupił w supermarkecie, to bym powiedział, że on jest spalony. Bo tam jest taki blady, tak?
Tak, ludzie są przyzwyczajeni, że z reguły chleby mają być miękkie jak bułki. Nie, prawdziwy chleb od rzemieślnika ma chrupać nawet na drugi dzień. Jeśli nie jesteśmy pewni, czy dobrze się wypiekł, pukamy od dołu. Jeśli jest taki głuchy dźwięk, to znaczy, że chleb jest dobry. No i przede wszystkim, no wiadomo, zapach takiego chleba, smak. Jeśli dobrze przypieczemy skórkę, to wtedy jest wydobywy, wy, cały wydobyty aromat z tego chleba.
Tak powinien wyglądać dobry chleb. W tej piekarni jest produkowany od kilkunastu lat. Stary przedwojenny piec, naturalne produkty i czas. Efekt jak widać. Postanowiliśmy sprawdzić, czy to, co możemy kupić na co dzień, jest chlebem, czy tylko go przypomina.
Tak naprawdę zastanawiam się, co, co to jest chleb w naszym kraju?
No chleb wiemy, że powstaje z mąki, wody, soli, zakwasu czy drożdży, prawda? Ale okazuje się, że no, w chlebie może być praktycznie wszystko, ponieważ nie istnieje coś takiego jak definicja chleba. Kiedyś były normy, prawda, za, za tak zwanej komuny. Obecnie nie ma norm i nie trzeba po prostu trzymać się tego, co ma być w chlebie. Możesz dodać tam wszystko. Wszystko oczywiście z pewnością na, na czym można zarobić, co da nam objętość, może smakowitość, e, także pełna dowolność. Chlebów żytni.
Długa etykieta strasznie.
Ja woda, naturalny kwas żytni, woda, mąka żytnia, mąka pszenna, dodatek do zaparzania. Sól, drożdże, mieszanka wypiekowa, mąka pszenna, emulgator, mąka kukurydziana, mąka żytnia, enzymy, środek do przetwarzania mąki, kwas askorbinowy.
O,
O, jaki puszysty. Uuu. Puszyśniutki, nie?
O, wiesz co, wiesz co to mi przypomina? Gąbkę.
Tak.
Pod prysznic.
No, gąbeczka.
Co teraz?
Taka piekarnia rzemieślnicza. Dwa klasyczki. Pszenny klasyczek i żytko klasyczek, tak. Dobrze, rozumiem, że oprócz tych rzeczy, które są wymienione, tych mąk, to woda, sól.
Dokładnie tak.
Coś jeszcze?
Nie dodajemy żadnych polepszaczy, przyspieszaczy drożdży i chemii.
No.
Teraz czas na ocenę naszych zakupów.
Drożdże, sól, mieszanka wypiekowa. Do tego jest emulgator E czterysta siedemdziesiąt dwa E, środek do przetwarzania mąki, kwas askorbinowy, czyli witamina C, e, superkonserwant.
Tu y, nasz ulubieniec, mogę tak powiedzieć, następny.
Tak. Przypomina strukturę gąbki do mycia po prostu ciała. Mieszanka wypiekowa po raz kolejny się tu pojawia. Ten sam emulgator E czterysta siedemdziesiąt dwa, mąka kukurydziana, mąka żytnia, środek do przetwarzania mąki, kwas askorbinowy. I to jest bardzo ciekawe, zaciemniacz aromatyzujący. Zaciemniacz mi się kojarzy z czymś, co ma po prostu nas e, oszukać najzwyczajniej w, śmieci, w świecie.